Witam wszystkich. Dzisiaj zagramy sobie w Tytana, wersję beta. Pokażę wam na początku, jak wygląda całe menu i wszystko tutaj związane z tą grą ogólnie. Większość pokazuje raczej od razu gameplaya, ja wam pokażę troszeczkę, jak to wygląda od strony kuchni, że tak powiem. W prawym górnym rogu, jak widzicie, jest ikonka mojego programu do nagrywania. Czerwone napisy pokazują ilość klatek. Zostawiłem to specjalnie, żebyście zobaczyli, jak gra jest mniej więcej zoptymalizowana, jak sobie radzi na ustawieniach graficznych. Ja korzystam akurat z procesora i7 i grafiki GeForce'a GTX 780 podkręconej. Będziecie mniej więcej mieli porównanie, jak u was to może chodzić. Pokażę wam, jak wyglądają postacie. W tej chwili mam tylko odblokowane 3 osoby. Zdążyłem tylko odpalić grę, przejść treningową misję i zrobić tylko jedną rundkę, że tak powiem. Jest Rifleman, coś w stylu pewnie support, wsparcia. Mniej więcej tak to można powiedzieć. Async, jak i CQB. Dokładnie się nie przyglądałem, co to jest jeszcze. Różnego rodzaju uzbrojenie jako podstawowe, dodatkowe, plus do tego jakieś tam wyposażenia dodatkowe, kits czy coś takiego. Pokażę wam też, jak wygląda Tytan. Tytany w tej chwili są dwa, z tego co tu widzę chyba będzie trzeci też Tytan na trzecim levelu, jak będę miał. Muszę zobaczyć, jak dobiję trzeci level, jak to będzie wyglądać ten Tytan. Tytan Assault, Assault? Wsparcie bodajże. Tak wygląda podstawowe uzbrojenie. Tank. Tank kojarzy się z czymś ciężkim, dużym, więc pewnie jest trochę mocniejszy. Nie wiem, czy tutaj gdzieś można zobaczyć, ile on posiada jakby opancerzenie, uzbrojenie, jak to wszystko wygląda. Natomiast tu są, widzę, statystyki najróżniejszego rodzaju broni. Każda broń troszeczkę inaczej pewnie zabity z danej broni, ile dalsze statystyki rozwijane, także możecie sprawdzić naprawdę wszystko. Gra jest obecnie w beta wersji angielskiej. Nie wiem, czy będzie polska, ale podejrzewam, że tak, że gra będzie cieszyć się dużym wzięciem na polskim rynku, więc pewnie polska wersja wejdzie. Czas przegrany, jak widzicie, <laughs> zagrałem 5 minut, także bardzo, bardzo długo. Dystans, co to? Dystans nawet taki przebiegłem, no niesamowite. Bronie jakie są, proszę bardzo, mniej więcej możecie zobaczyć, jak to wygląda. Nie widzę, żeby tego było aż tak dużo, ale podejrzewam, że tylko dlatego, że jest to wersja beta. Pewnie w pewnej wersji będzie tego dużo więcej.
Jest tu możliwość jakiejś zmiany, właśnie nie widzę. Tu jeszcze są różnego rodzaju wyposażenia tytanów, jakieś głowice specjalne i tak dalej. Nie wiem, co to jest dokładnie za statystyka. Tak to mniej więcej wygląda. Ustawienia graficzne. Pokażę wam, żeby nie było. U mnie wygląda to następująco. Jest wszystko na maksa ustawione, nie ma możliwości więcej tego ustawić. Jak to będzie wyglądać w grze? Zaraz wam pokażę. Są cztery tryby gry, z tego co tutaj widzę. <clears throat> Tryb pierwszy, if you need play then before this place the start anyone of them. Punkty przejęcia, pewnie zaczerpnięte z gry Battlefield, Last Titan Stand, walki pewnie tytanów typowo, coś w stylu deathmatcha. Nie mam pojęcia, co to było. Sprawdzimy sobie ten pierwszy tryb gry. Zobaczymy. Już nam ładnie znalazło tutaj serwer, także idzie to dosyć szybko z tego, co widzę. Ja tutaj filmu nie przyspieszam, jak i nie pauzuję. Niestety zanim zbiorą się wszyscy, jak widzimy, troszeczkę czasu zejdzie. Mamy już w tej chwili pełny skład. O, jedna osoba zrezygnowała, widzę. Te cyferki, z tego co się domyślam, to są stopnie, kto jaki stopień już posiada. Podobno można, o można właśnie, można graczy mutować tutaj w menu. O, i gra się rozpoczęła. Także szło to dosyć szybko. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to będzie dosyć, dosyć ładna, przyjemna rozgrywka. Druga moja runda, jeszcze dokładnie nie wiem klawisze jak to funkcjonują, który jest od czego, więc pewnie tutaj nie zobaczycie super bijatyki z mojej strony i nie wiadomo jakich wyników. No ale wiadomo, jak to każdy zaczyna. Także wybieramy teraz specjalizację. Jeszcze nie grałem sobie tym, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało i wezmę sobie tanka. Z ciekawości, jak to będzie wyglądać. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawy. Startujemy, zobaczcie, za 3, 2, 1, 0. Poszły pierwsze konie.
Eliminate all enemy forces.
No bo jest to super jest z tym skakaniem właśnie przez te najróżniejsze przeszkody.
Zorientujcie się mniej więcej, jak to wygląda, jeśli chodzi o... Ups. Ups. Duży, duży kaliber. O, i zginąłem na jakiegoś frag granate, z tego co widzę. Tak jest, zabił mnie jakiś granat odłamkowy, czy coś takiego. O, to jest strzelba, także to już mam jednego kolegę, który bardzo lubi grać strzelbą. Może... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kuźwa, nie mogę go trafić. Aj. Zwróćcie uwagę, jak ktoś mnie zabił. Są dwa kolory zabitych osób się pokazują. I na kolorze białym, z tego co się zorientowałem, jeśli kogoś zabijecie, są to boty. Jeśli będzie to kolor pomarańczowy, jest to gracz. W grze wstawiane są boty, podejrzewam pewnie dlatego, żeby po prostu gra ruszyła na serwerze, a gracze potem mogli dołączać, wymieniając się pewnie za te boty. Takie rozwiązanie zauważyłem też w innej grze, chociaż nie wiem, czy moja teoria jest słuszna. Czy faktycznie jest tak, czy to tylko są moje... O, co to kurde? Czy to tylko moje spostrzeżenia takie? Nie wiem, czy to nasi? Tak jest, to nasi.
Pilot, your Titan will be ready in 60 seconds.
Szukamy, gdzie tutaj jeszcze jest. To mnie zaczyna denerwować. Bardzo ładnie. Jak widzieliście, nie jest to pomarańczowy, znaczy, że był to bot.
Pilot, your Titan will be ready in 30 seconds.
Mój tytan będzie gotowy za 20 parę sekund.
Pilot, your Titan will be ready in 15 seconds. Your Titan is ready to drop. Signal when ready.
Mój tytan jest gotowy do zrzutu. Kuźwa, nie mogę nikogo trafić. O.
No to
Titan online. Signal when ready.
jak widzicie, zabijam w tej chwili. Zabijam głównie graczy z tego, co tutaj widzę, które są jako boty. Jeśli to będzie gracz, wtedy okno zabitego pokaże mi się na pomarańczowy kolor. Żeby wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda jeszcze od strony Tytana.
Command authenticated. Stand by for Titanfall.
Wezwiemy go sobie. Ej, zobaczcie, leci mój Tytan. Wygląda niesamowicie. Siadamy.
Control transferring to pilot.
I jesteśmy. Wesprzemy chłopaków, słuchajcie, naszym Tytanem. Tutaj jakaś piechota szła. Tutaj ktoś strzelał. O, widzicie, pomarańczowy kolor oznacza, że to był gracz prawdziwy. Bardzo ładnie. Znowu został rozwalony gracz, z tego co tu widzę.
Warning, enemy pilot detected on hull. Recommend you disembark and remove the threat manually.
Znowu gracz rozwalony. Ale ich tu jest. No, Tytanem można troszeczkę tutaj sobie pograć. Troszeczkę wprawy trzeba nabrać, to jednak jest to. To nie jest tak łatwe, jakby się to wydawało, słuchajcie.
Damage core online.
Mamy tarczę, która wbija w drugą stronę.
Warning, multiple threats attacking. Warning, core reactor overload.
No niestety, słuchajcie, musimy uciekać z naszego Tytana.
Be advised, your replacement Titan will be ready in 2 minutes.
Mój Tytan będzie za 2 minuty gotowy. Możemy stać się niewidzialni, słuchajcie. Aj, rozdeptał nas Tytan, kurde. Myślałem, że uda mi się skoczyć na niego. Ale bezczelnie wziął i mnie, kurde, rozdeptał, nie? Także to nie było przyjemne, naprawdę. Jest, widzę, Tytan.
Kurde, znowu na mnie skoczył. Chciałem zmienić na broń, nie? No co ja mam za pecha. Myślałem, że nade mną przeleci, no. Masakra. Widzę, że koleś chyba może ma ubaw z tym, że chodzi i innych zabija. Gdzie on tutaj jest?
Be advised, your replacement Titan will be ready in 60 seconds.
Widzę, że nie za bardzo podoba mi się.
All units, it's been a close fight, but the militia forces are slightly ahead. We need to turn this around now.
Zmieniamy broń, słuchajcie, żeby rozwalić tego tytana. Może nam się uda.
Be advised, your replacement Titan will be ready in 30 seconds.
Haha! Asysta. Udało się. Mój tytan będzie za niecałe 30 sekund. Troszkę trzeba się schować. Jak pokażę wam się taki ekran, schowajcie się troszkę.
Be advised, your replacement Titan will be ready in 15 seconds.
Znaczy, że dostaliście i że tak powiem, wykrwawiacie się.
Replacement.
No, strącił mnie. Byłem, słuchajcie, w tej chwili na Tytanie. Miałem już tam mu zakładać ładunki, czy jak to tam się nazywa, jakieś rzeczy, uszkodził moduły, ale zestrzelił mnie jeden z nich. Mój Tytan jest
Dropship arrival imminent.
uszkodzony moduł chyba.
Proceed to the evac point before departure.
Gdzie on tutaj był, kurde, no. No nie fajnie, nie fajnie. Możemy przerzucać się między graczami. Z tego co widzę, jest chyba określona ilość zgonów. Ile razy możemy zginąć chyba, nie wiem dokładnie. Przerzucimy się teraz na kogoś innego. Zobaczymy, jak to wygląda z mojej perspektywy. No słuchajcie, graficznie nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie gorzej faktycznie. Statystyki, no jak na drugą grę, myślę, że chyba nie ma co narzekać. Niektórzy na pewno mają lepiej, no ale pewnie dłużej już grają. Tak mniej więcej wygląda okno podsumowania. Sprawdźcie sobie, jak to wszystko będzie wyglądać. O, dobiłem trzeci level, także jak widać te levele dosyć szybko na samym początku bynajmniej się wbija. Nie wiem, jak to będzie dalej. Odblokowanie, jak widzicie, odblokowałem Tytana, jakiejś artylerii, coś wspólnego pewnie z artylerią będzie miał ten Tytan.
Jak on tutaj wygląda? No wygląda coś takiego. Fire for Rocks, czterostrzałowe wyrzutnia rakiet czy coś takiego. Wyjdę z tego. Nie będziemy dalej już grali tutaj. Sprawdzimy sobie teraz, co tutaj żeśmy odblokowali. No niestety nie odblokowaliśmy następnej rzeczy, odblokowaliśmy tylko tego tytana. Także jak widzicie, potwierdziło się, mamy 3 tytany. Jak będzie w wersji ostatecznej, tego jeszcze nie wiem. Sprawdzimy. Na razie to była wersja beta. A wersję beta prezentował dla Was Maverickxxl. Dziękuję Wam za usłyszenie i zapraszam do następnego materiału, który pewnie pojawi się niebawem na moim kanale. Do zobaczenia, cześć.